Howdy, z tej strony Flowey i posłuchajcie mnie. Mam jednego widza, który pisze w komentarzach i chyba na pewno to obejrzysz jeszcze dzisiaj. Drogi widzu, bo widzę, że cały czas piszesz w komentarzach. Więc to taki odcinek o widzu będzie zatytułowany o widzu subskrybencie, <laughs> co nie? O widzu subskrybencie, co nie, Patryk?
No.
Więc teraz jestem jeszcze z Patrykiem, więc Patryk, możesz coś o nim powiedzieć?
No, nie mogę, no. Po prostu dobry jest chłopak, no.
No.
Polubią filmy Flowey, to polubią.
No, bardzo fajny koleżka z tego właśnie chłopaka na pewno nas tu obejrzy. Czy tam dziewczyny? Obejrzy, no. Nie wiemy, kto to jest, no nie? Ale posłuchaj mnie.
No nie wiemy.
Township to taka gra odstresowująca. Serio. No, spróbuj zagrać, chwilę poczekasz. Ja już chwilę grałem w tą grę. Więc bardzo ci polecam, no, pograć, gdy się tak stresujesz lub masz zły dzień. Serio, mi to pomaga. Więc pisz w komentarzach jakieś tam, wiesz, jakieś chcesz gry inne, czy może chcesz, no, mojej tożsamości nie poznasz nigdy, ani nikt nie pozna. Na razie. No, pisz, co chcesz, my zrobimy dla ciebie już wszystko. Ty jesteś koks gościu, bo jako pierwszy, bo to był pierwszy dzień, kiedy nagrywam te wszystkie odcinki i łącznie z tym, więc to jest taki odcinek o tobie, widzu. Napiszę szczerze twoją nazwę na tym, na... Jak to się nazywało? Patryk, jak to się nazywało? A w tytule tego, w tytule filmu. Napiszę twoją nazwę, czyli opowieść o widzu i twój nick. I właśnie teraz opowiadamy o tobie taka opowieść, więc żegnam się z wami, a z tobą szczególnie, mój drogi widzu. Kochany kolega Flowey, więc do zobaczenia kiedy indziej.